Bardzo proszę o podpis pana.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A w związku z czym ten napis? Proszę mi wytłumaczyć, żebym ja wiedział, co podpisuję.
W sprawie przeprowadzenia referendum o odwołanie pani burmistrz.
Ale w związku z czym się pytam? Z czym?
Proszę bardzo.
Ja zadaję pytanie panom.
Tu jest żądanie nasze, jest to
Można się zapoznać?
Ale czy to ma związek, z restrukturyzacją?
wszędzie. Proszę sobie przeczytać.
Nie.
Nie. Mamy dwie listy. Jedna jest lista w sprawie referendum odwołania Rady Miejskiej w Brzeszczach, a druga w sprawie odwołania burmistrza gminy Brzeszcze. Nasi tutaj obywatele mają do wyboru, czy niektórzy przeważnie głosują i za jednym, i za drugim, żądają odwołania. Mieszkańcy są bardzo aktywni, podpisują. W ciągu tu 2 godzin zebraliśmy już ponad 150 podpisów.
Od wielu lat w gminie dzieje się coraz gorzej, bym powiedziała. Jest małe dbanie o całą gminę, same Brzeszcze. Dużo ale by było, jak za poprzedniej burmistrzowej, tak i za obecnej.
Referendum jest niczym innym jak pokłosiem działań władz gminy Brzeszcze. I powiem więcej, taka jest wola społeczeństwa brzeskiego, nie tylko pracowników kopalni Brzeszcze, ale mieszkańców Brzeszcz, co potwierdzili w uczestnictwie w manifestacji.
Jestem za tym, żeby kopalnia była jak najdłużej. A z tego co wiem, to burmistrz nie jest za tym, żeby droga przebiegała przez Brzeszcze, a wtedy kopalnia nie ma pola do wydobycia.
Co ma, brzydko tak powiem, piernik do wiatraka, jeśli chodzi o kopalnię i restrukturyzację, a burmistrz? Czy burmistrz jest dyrektorem zakładu, czy kierownikiem ruchu zakładu? Ona, nie wiem, no, do niej wpływają podatki z tego tytułu, że jest na ich terenie kopalnia. A to, że się coś ma dziać na kopalni, to ma związek z kopalnią, a nie z panią burmistrz.
No, z przykrością musimy stwierdzić, że stało się coś okropnego z tego powodu, że manipulacja informacją spowodowała wielki rozdźwięk wśród ludzi. W takiej małej gminie, wspólnocie mamy konflikty rodzinne, mamy konflikty pokoleniowe. Myślę, że jako dorośli organizatorzy marszu nie dali dobrego przykładu, w jaki sposób organizuje się dialog z władzą dla młodzieży.
Zdecydowana większość na ilość tych problemów, któreśmy przedstawili, Uzasadniając rozpoczęcie procedury odwoławczej, to są problemy zgłoszone przez społeczeństwo gminy Brzeszcze. Tam są problemy poruszone przedszkoli i wielu, wielu innych rzeczy, które są zaniedbane, zaniechane przez obecnie rządzących.
Z pewnością jest przykre to, że nie odbywa się dialog, nie odbywa się rozmowa. Trudno rozmawiać o argumentach w tym momencie.